Dziś taki króciutki film o rododendronie. Zobaczcie, to wszystko są liście w tego roku. Jak on przekwitł, wypuścił te liście i liście już można powiedzieć są dość duże. A tutaj już mamy dzisiaj ósmego lipca, już się tworzą pąki kwiatowe na przyszły rok. Zobaczcie, jakie już są duże, już są tu około centymetra. Zobaczcie, każdy. Zobaczcie, tu kolejny pąk kwiatowy. No, pooglądajcie sobie, zobaczcie. Tutaj niektóre to takie malutkie, no ale są. O, tu. Nigdy się tym nie interesowałem. Dokąd powiedzieć, mama nie zmarła. No i trochę mi się zrobiło smutno, że ten kwiat taki zaniedbany. Ale zobaczcie, on już jest prawie równy ze mną. Ja mam metr osiemdziesiąt, a on tutaj ma prawie metr sześćdziesiąt. On nawet tutaj rośnie. Będę musiał wyciąć tego, to drzewko, bo niestety to drzewko nie jest miejsce. Ale z drugiej strony może nie będę wycinał, bo on żadnych chorób nie ma tutaj. On tutaj od spodu, widzicie, liście przysychają, no ale to wiadomo, tam jest starość, ale u góry te zielone są piękne zielone. Wczoraj popadał ładny deszcz. No zobaczcie, jak on sobie rośnie. On rośnie tu pomiędzy domem, a pomiędzy bzem. Bez też nie ma żadnych, jak to powiedzieć, większych chorób. To także, także ładnie sobie żyją. Tu kolejny pąk kwiatowy. Wszystko zastanawiałem się kiedyś, jak, jak to się wszystko odbywa. Będę, pokażę Wam znów za jakiś tydzień, może dwa, bo to za tydzień może nie będzie aż takiej różnicy. Chyba że będzie, to Wam pokażę te pąki kwiatowe. Zobaczcie, tutaj takie jakieś troszeczkę się nie rozwinęły te liście. No ale to nie wszystkie mogą się tak ładnie rozwijać. Dużo większa część się ładnie porozwijała, nawet i tam. No także myślę, że w przyszłym roku, jak się nic nie przydarzy, to znów pięknie zakwitnie. Szkoda, że tylko kwitnie niecałe dwa tygodnie, a później jest w takim stanie tylko cały rok zielonym. Dziękuję.